Cel został zrealizowany, że wygraliśmy i to jest najważniejsze. I no wiadomo, że każda z tych drużyn walczyła jak najlepszy wynik, no tym bardziej, że gospodarzom praktycznie też się należało zwycięstwo, no ale niestety w końcówce nasza drużyna okazała się lepsza i wygraliśmy dwoma punktami, no ale wygraliśmy. Duże słowa uznania dla gospodarzy za to, że ten tor na tym torze mogliśmy dzisiaj się ścigać, gdyż włożyli wiele pracy, którym nasz zespół był świadkiem, zdejmowanie płacht tych ochronnych, potem przygotowanie toru do zawodów i tu naprawdę duży szacunek, że mogliśmy dzisiaj odjechać te zawody. Oczywiście już w końcówce były lekkie opady deszczu, no ale to tor się zmieniał, ale światowej klasy zawodnicy dali sobie radę.
It was a little bit different, but personally I didn't change too much different compared to normal. But I think the track staff, they all did a great job tonight, and the rain wasn't so much of an issue. Just it was maybe a little bit hard to see. It's just the same as any other, but it's the playoffs now, and everybody who's here, they're all riding good and they're strong teams. So obviously we want to win, but we just came a little bit short tonight. But I look forward to next week going back to Czestochowa.
No jako drużyna to spisaliśmy się i tutaj ocena jest zawsze na plus, bo zespół wygrywa, to jest chyba najważniejsze. Oczywiście w pierwszej części Leon miał małe problemy, natomiast wtedy, kiedy musiał zrobić punkty, no to zrobił. No a już te ostatnie dwa biegi nominowane, no to już naprawdę były wysokiej klasy ściganie. No i czasem, jeśli startuje czterech mistrzów, którzy jeżdżą na co dzień w Grand Prix, no to jeden musi zawsze przyjechać czwarty. No wypadło na Leona, no ale taki jest Speedway.
Overall, I'm pretty happy with it. Obviously I'd like to always score more points, but I had some good races, and I feel like I made a couple of mistakes, but I think we know what mistakes we made and we can improve from them. So I think it's a lot of positives from tonight.
For me, to be honest, I don't think of it any different. I always think, if I'm here, I'm here to do my best, and whether that's the league or the playoffs, it's all the same. So it's just that extra bit cool that it's the most important meetings of the season, so that's cool, but as far as preparation, just the same.
I spokój jest najważniejszym, jest dobrym doradcą, a jak będą jakieś nerwowe ruchy, no to nie jest wskazane. My robimy ciągle ten sam scenariusz, nie wpadamy w panikę, analizujemy błędy, no i najważniejszy jest sprzęt. To już nie muszę się powtarzać, bo to jest tak stara, stara płyta, która że sprzęt, żeby był przygotowany na mecz rewanżowy, no i wszystko w naszych rękach.